Na początek czas nadrobić zaległości. Od razu wam to pokażę ten moment, o. Ile mu zdrowia odebrałam. Bardzo dużo, widzicie? Mana to jednak zaczepiście silna potęga naszego tutaj dziada. Na, na, na. Weź lepiej zaatakuj. Będziesz pluł we mnie zamiast... O, o, o. Dobra, padł. O nie, a ja tutaj zabrałam te w tej, tej rozgrywce. Ale chciałam wam pokazać pokonanie tych przeciwników, bo tutaj mamy to zebrane, nie? W tej rozgrywce, co ja grałam z wami. To teraz przechodzimy do dalszej części odcinka, gdzie już będziemy szli do krainy grzybów. Także zapraszam was do oglądania tego odcinka. Witam was wszystkich, nazywam się Storm Wind i dzisiaj mam nadzieję, że nie będzie żadnego problemu. Yy, na początku wam pokażę rozmowę z yy, tutaj oto tym yy, człowieczkiem, ale yy, to zobaczycie za chwilę. Na pewno wam to wkleję w tym momencie i widzimy się po tej yy, rozmowie z tym typem, ponieważ będzie ona kluczowa, a ja będę musiała ją dograć później, bo na moje nieszczęście znowu O B S tym razem coś odwalił. Zamiast przechwytywać ekranu z, tylko i wyłącznie z Hollow Knighta, przechwytywał sam siebie. Nie wiem, czy pamiętacie tego bossa, z którym walczyliśmy, a raczej mini-bossa. Właśnie od niego przychodzi się do grzybów. Niestety prawa strona nie jest dostępna, dlatego schodzimy na dół. Tam mamy naszą grzybnię. Leg Eater jest praktycznie na samym początku lokacji, dlatego łatwo się do niego dostać. No chyba że zżyga się na was grzyb i zahaczycie o jakiegoś grzyba, który ma tylko kontakt damage.
Who's here? Hey, I can smell you.
W dzisiejszym odcinku znajdziemy miejsce, gdzie dziadek Mirek zbiera swoje grzyby, dlatego serdecznie was zapraszam do oglądania tego odcinka.
Ty bierzesz dużo Gio? Tak! O, o, daj mi Gio. Zobaczysz coś wspaniałego.
Ja dałam mu te dwa złote. I tak, to wszystko to mój voice acting.
To teraz... Patrz. Już pokazuję. Chcesz je? Bardzo, bardzo chcesz je. To, to ja ci się sprzedam. Za Gio. Za więcej Gio. Więcej Gio. Jesteś ciekaw. Zastanawiasz się. Jak robię moje specjalne dary? Ja nie kradnij moich sekretów, bo je odkradnę. Jeśli będziesz okrutny dla mnie, to to będzie ci przykro. A bo ja lubisz prywatnie, nie? A co jeśli to, to ci nie przeszkadza? Jesteś miły? Jeśli jesteś miła, to też Gio. A może nie jesteś taki miły? Nie próbuj mnie szukać. Nie jestem głupi. Piękne, czyż nie? Te dary, które mam, są błyszczące i niebezpieczne i kochane. O, tak, to ja je stworzyłem. Nie bądź zazdrosny. Daj mi Gio, to dostaniesz jeden. Wystarczy tego gadania. Twoje bidole nie. Irytuje. Podejdź tu i pokaż mi swoje Gio. Gio.
A co do tych Afrykan, a raczej tego plemienia, to słyszałam, że jest takie po prostu afrykańskie plemienie, które jest wyjątkowo agresywne. Dlaczego umarłam? Bo poszłam sprawdzić, czy pokonałam bossa i okazało się, że nie. Dlatego ponownie wam nagram przejście tego świata, a raczej krainy. Także bierzemy się za tego bossa już od razu. Kontynuując tą opowieść tych, o tym afrykańskim plemieniu, to właśnie słyszałam, że to plemię jest wyjątkowo agresywne, tylko nie pamiętam, jak się nazywało. I właśnie słynie z tego, że nikogo nie wpuszcza na swój teren, nawet jakichś reporterów, dziennikarzy, wiecie, takich ludzi, co byliby pokojowo nawet i nastawieni, bo to jest takie jakieś takie właśnie plemię dosyć agresywne i Nieprzyjazne dla innych i z tym właśnie mi się skojarzy to, skojarzyło to plemię, które zobaczymy
w następnym odcinku.
Ale to za niedługo.
Poprawka, tutaj chodziło o wyspy Sentinela, gdzie raczej nikogo nie przyjmowano. Nawet jeśli pochodzili z tego samego obszaru, podobnego z sąsiedniej wyspy, nikogo tam nie przyjmowano. Taka ciekawostka. Byłam tak zaciekawiona, że aż wyszukałam. <laughs> Choć naukowcy próbowali się z nimi dogadać, no nie udało się niestety. A chcieli zobaczyć właśnie, jak wyglądało życie w plemieniu. A tutaj mamy czarmy, które warto sobie zapamiętać. Za ten czarm otrzymujemy dodatkowe zdrowie, jednak trzeba uważać na to, by nie zostać zabitym.
Fragile Heart, okej.
Dzięki temu czarmowi zbieramy więcej Geo, ale musimy uważać, żeby nie zginąć.
I Fragile Greed, okej. Na razie tego nie ekwipujemy, bo ja chciałabym znaleźć coś, co nie byłoby fragile, czyli vulnerable, czy też, czyli no, żeby nie było słabe, no. A jeszcze szkoda mi to wykorzystywać na tych dziadów, Boże. O, jeszcze drugi. O Boże. Nie ma to jak mana. Aha. Nie ma to jak mana, moi drodzy. Naprawdę. Na tych przeciwników. Cholera. Widzicie to? Masakra. Gzybek. Dobra, wyleczmy się. Bo nam się przyda leczenie. Ojejku, co... A tutaj mamy jeszcze w ogóle manę, zapomniałam o tym. A tu jest taka właśnie kryjówka, gdzie można sobie manę zregenerować.
Odpalając grzybobranie exe.
Szkoda, bo spędziłam trochę czasu, znalazłam ciekawe miejsce, które chciałabym w tym odcinku też wam zaprezentować. O, mamy tutaj troszeczkę fajnych rzeczy. Nie wiem, który to jest save, czy drugi, czy... To był drugi save, no, no bo tak to byśmy wylądowali w Green Path. Yy, yy. Znaczy ja byłam w Green Path po prostu nadrabiać to, co robiliśmy yy, w dziesiątym odcinku, ponieważ to było na innym save'ie, jak mówiłam, yy, zwiedziłam Green Path yy, częściowo, ale później na drugim save'ie yy, zwiedziłam więcej tej lokacji, dlatego
wszystko później zaczęło mi się mieszać.
Dlatego wyszło tak, aniżeli inaczej i takie życie, można powiedzieć. Jak w Madrycie, a tu nic nie ma, bo ja tutaj zwiedziłam. Albo tu po prostu nic nie było od zawsze.
Nie mogę sobie przypomnieć tego.
Przecież dopiero co weszłaś tutaj.
Chodź. Podejdziesz bliżej? Dobrze. I powiem wam od razu, że w oryginalnej rozgrywce już kupiłam sobie y, magnes na, y, na mamonę, także będziemy łatwiej zbierać sobie ją. Y, zaraz wam pokażę to. Zresztą. Y,
Ale to dopiero w kolejnych odcinkach. Na razie musimy kontynuować ten obecny.
y, te opisy będę musiała wam pokazać.
Chodziło o czarmy.
No, dobra, z tamtej strony chyba przejdę, wiecie? Bo będzie tu ciężej. Bo ten pluje na nas żygiem.
A raczej żyga na nas żygiem.
Żyga ogniem, niczym smok. Tylko taki balonowy. I słabszy. To są chyba protoplasty tego stworzenia.
Trzeba przyznać, że Hollow Knight dba o szczegóły.
Tak mi się wydaje przynajmniej.
Dokładnie.
Nie wiem, czy tutaj były te rozmowy. Chyba były te rozmowy. To musiała je wam dograć na nowym save'ie, gdzie nagram wam te wszystkie rozmowy. Teraz zobaczymy.
A, mój ty mały przyjacielu, przybyłeś tu w samą porę. Moje prace nad nanoszeniem tych trujących jaskiń dochodzą do końca.
O! W samą porę!
Pewne dość terytorialne istoty osiedliły się w głębi. Radzę ci unikać ich, jeśli to jest możliwe.
Uuu. Musimy tam się udać, jak znajdziemy ich.
A im głębiej, tym więcej jest tych chuderlawych stworzeń. Och, przerażające i dość inteligentne są te insekty.
Mhm.
Jeśli byłbym tak młody jak ty, to pewnie bym się tam wybrał. Ale obawiam się, że mój dość dojrzały umysł nie byłby w stanie ich przechytrzyć, kiedy ci są w ferworze walki. W tych jaskiniach roznosi się paskudny odór, a im głębiej, tym gorzej. Tak przynajmniej jest do tej pory. Moja trąbka jest dość przewrażliwiona, kiedy ty takowej nie posiadasz. Chyba w ogóle nie masz nosa.
<laughs> No rzeczywiście, nasza postać nie ma nosa. Przynajmniej nie widać, żeby miała.
Czy przez to w ogóle nie czujesz zapachu?
Eee, nie wiem, nie wiem. Nie jestem moją postacią.
I to byłby koniec dzisiejszego
Odcinka. Niestety, ale właśnie te dłuższe filmiki nie lubią się przyjmować, tylko te krótsze. Dlatego tym akcentem sobie zakończymy. To była Storm Wind, która zaprasza Was do oglądania kolejnych odcinków i do odrobienia treści z poprzednich odcinków, jeśli tego nie zrobiliście. Pa, pa!